Elo, no trochę... No troszkę mi nie było. Tak, z, nie wiem, z miesiąc może. Mm, no, mm, po prostu planuję... Kurde, zapomniałem, co mówiłem, ale no. Po prostu planuję odejść, no. Nie na, na ten, na jakieś długo, ale tak na, nie wiem, no z miesiąc, może dwa, ty, znaczy w sumie nie wiem jeszcze ile, ale tyle, żeby, żeby, żebym sobie odpoczął trochę, znaczy nie odpoczął, tylko po prostu, żeby, nie wiem co, po prostu odchodzę tak na ile i powrót wtedy, kiedy będzie mi się chciało. I jeszcze ostatnia rzecz. No, mogą być hejty czy coś, ale po prostu przeszłam na TikToka. Yy, nie nagrywam na TikToku, a po prostu przeszłam na TikToka. Może być hejt. Ja mam tu gdzieś takie informacje po prostu. Może wrócę, może nie. Taka informacja. Nara.